W sierpniu w Lubinie gościła reprezentacja Polski, która w ramach eliminacji do Eurobasketu pokonała po dogrywce Austrię i awansowała do finałów.
Niespełna półtora miesiąca temu mieliśmy u nas duże wydarzenie w koszykówce mężczyzn. Reprezentacja Polski w ramach eliminacji Eurobasketu pokonała drużynę Austrii i uzyskała tutaj bezpośredni awans do przyszłorocznego Eurobasketu. W dniu dzisiejszym mamy tutaj znamienitych gości ze Zgorzelca, mistrzów Polski, drużynę PG Turowa Zgorzelec. Także zaraz oddam głos naszym gościom i oni powiedzą, co u nas robią i skąd ta wizyta i dlaczego ta konferencja i też pora tej konferencji.
Hala w Zgorzelcu jest już na ukończeniu, ale zanim zostanie oddana do użytku, Turów swoje mecze rozgrywać będzie w hali RCS-u. Oprócz mistrzów Niemiec Lubin będzie gościł na pewno także złotych medalistów Ligi Tureckiej Fenerbahce Ulker Stambuł.
Wygramy mecz, mimo że przeciwnik jest bardzo trudny, mistrz Turcji, wszyscy nas skazują na porażkę, ale myślę, że jesteśmy w stanie tutaj sprawić niespodziankę i myślę, że zarówno trener, jak drużyna wierzy w to, że może być to dla nas zwycięska hala.
Wcześniej swoje mecze w europejskich pucharach Turów rozgrywał w położonym bliżej czeskim Libercu. Teraz zawita do Lubina.
Sprawa, gdzie Turów będzie grał mecze Euroligi, to tutaj już od 2 miesięcy toczą się jakieś dyskusje, Liberec, Wrocław pojawia się. Ja myślę, że wybraliśmy najlepszy wariant. Jest to bardzo nowoczesna hala. Ja myślę, że nie powinniśmy się tej hali wstydzić przed najlepszymi drużynami w Europie. Wprawdzie początkowo Euroliga była dość sceptycznie nastawiona do tej hali ze względu na to, no, że nie jest to nasza macierzysta hala, tak? I no, teoretycznie <coughs> nie ma wymaganych 5000, ale przekonaliśmy, że ta hala może mieć 5000, a też ważne jest, żeby ta hala była pełna. I liczymy na to, tak jak to było podobnie w meczu z Austrią, że hala się zapełni, że będzie świetny doping.
Mecz z Fenerbahce Ulker Stambuł odbędzie się 23 października, 6 listopada do Lubina zawita Bayern Monachium. Wywóz odpadów z rozbiórek, remontów i placów budowy, wynajem kontenerów, sprzątanie po imprezach plenerowych, odbiór odpadów medycznych i weterynaryjnych. Zostaw to profesjonalistom, posprzątają za ciebie. Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania w Lubinie, Rynek 28, telefon 76 724 99 40. Szczegóły na mpo.lubin.pl.
Spędź popołudnia na kręgielni Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie. U nas 4 tory do kręgli klasycznych od 18 zł za godzinę za jeden tor oraz 2 tory do bowlingu od 30 zł za godzinę za jeden tor. Rezerwacja telefoniczna 76 846 08 35 lub 076 846 08 28 wewnętrzny 12. Każdego, kto chce poczuć smak rywalizacji, zapraszamy na czwartki kręglarskie, a wszystkie firmy na Ligę Zakładów Pracy. Więcej informacji na www.rcslubin.pl. Odwiedź nas na Facebooku.